Siemaneczko kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mała przerwa od wykluwania jajeczek, bo jak wiecie, nic shiny się nie wykluwa. Także dzisiaj zrobimy sobie Mega Tyranitara solo. I powiem wam szczerze, nie jest to trudne nawet dla trenerów z czterdziestym levelem i z Pokemonami na czterdziestym levelu. Także przejdźmy sobie od razu do mojej walki z boostem. Także kochani, tu wam już przewinę tak na szybciutko, ponieważ no jakiś czas temu, no właściwie to był pierwszy albo drugi dzień, jak Mega Tyranitar wszedł, była akurat pogoda cloudy, więc zboostowane są Pokemony e, oczywiście typu fighting, tak, czyli naszego walczącego. E, no i no wiedziałem, że jest to do zrobienia solo i tak w sumie to było pierwsze moje podejście. E, no i wyszło w miarę, w miarę spoko, pewnie mógłbym zrobić troszeczkę lepszy czas, e, ale oczywiście no, no miałem jakiś tam lag mały, troszeczkę się przy rejoinie, coś tam mi się zwiesiło. Ale dobra, walka tu będzie lecieć, troszeczkę wam pewnie jakieś momenty tam urwę, żeby to nie trwało jakoś super długo. E, Także kochani, e, jeśli chodzi o kontry, tak, najlepsze kontry na Mega Tyranitara, jakbyście chcieli zrobić to solo, to kochani, na pięćdziesiątym levelu jest to easy do zrobienia bez boosta, tak? Znaczy easy. Musimy też trafić dobry moveset, bo z Fire Blastem troszeczkę kosi nasz, nas ten Megatyrek, więc y, z movesetem jakimś, nie wiem, Stone Edge, y, Crunch albo ten jego nowy Brutal Swing powinno być to do zrobienia, jeżeli ktoś by chciał sobie spróbować, tak? Także mamy tutaj Mega Blazikena, Terrakion, Shadow Machamp, Shadow Hariyama, Keldeo, Shadow Blaziken, Lucario i Conkeldurr. To jest jeśli chodzi o Pokemony na pięćdziesiątym levelu. Jeśli chcielibyście spróbować swoich sił na czterdziestym levelu z Pokemonami e, i przy pogodzie Cloudy, tak, czyli Pokemony by były zboostowane wasze, no to tutaj jak widzicie Terrakion na czterdziestym levelu ma dwieście trzydzieści dziewięć sekund, Mega Blaziken dwieście czterdzieści dwie sekundy, Shadow Machamp dwieście pięćdziesiąt sekund, więc tutaj e, solo z Pokemonami na czterdziestym levelu i jeżeli macie jakiegoś jednego Pokemona na pięćdziesiątym, e, takiego jakiegoś Shadow Machampa troszeczkę mocniej zrobionego, no to powinniście sobie ogólnie tutaj poradzić. Także no ja tutaj na czerwone H P, kochani, nie chcę wam tutaj za dużo czasu e, zajmować. Znaczy na czerwone, na żółte H P, kochani, ja już tutaj wchodziłem przy czasie, żeby wam nie skłamać, sto osiemdziesiąt osiem sekund. Możliwe, że wy już to widzieliście, <laughs> jak wam tutaj omawiałem kontry. Rejoin był dopiero tam chyba przy dziewięćdziesięciu sekund, nie no, przy stu czterdziestu sekundach, ok. Więc jakoś tam trudno nie było. Czerwone H P weszło na sekund około, no sto osiem i po prostu no, na czterdzieści cztery sekundy skończyliśmy tutaj naszego Mega Tyranitara. Także tutaj, kochani, żeby nie było, zostało mi siedem minut, <laughs> kochani, tego Mega Tyranitara, którego chciałbym z wami zrobić, więc na szybciutko musimy sobie zrobić Pokemony, które chciałbym wymaksować, tak? Bo tutaj e, mam Pokemony, które po prostu są na czterdziestym levelu, a chciałbym je mieć na levelu pięćdziesiątym, więc dzisiaj zmaksujemy sobie, kochani, jedno e, moje Shundo, no i na pewno tutaj tego naszego Shadow Machampa. Także zacznijmy sobie tutaj. Mamy dwadzieścia pięć milionów pięćset sześćdziesiąt dziewięć tysięcy Stardusta, maksujemy go trzysta tysięcy e, <laughs> Stardusta i trzysta sześćdziesiąt X L-ek, ale no jest on kozacki, tak? Tutaj moje C P, znaczy trzy tysiące czterysta trzydzieści trzy, to jest czternaście, piętnaście, czternaście, więc ogólnie jest spoko. Jeśli chodzi o Shadow Machampa, jak ktoś ma piętnaście ataku, piętnaście, dziesięć, piętnaście, no to też bym ogólnie robił. Także tutaj jest mój drugi Conkeldurr, także jego sobie też zmaksujemy. dwieście pięćdziesiąt tysięcy Stardusta, dwieście dziewięćdziesiąt sześć X L-ek. Zostanie mi jeszcze na jednego, zostanie mi jeszcze na jednego. Także dzisiaj maksujemy Pokemony typu <laughs> Fighting. Dobra, to jest to, to jest to. I ogólnie chyba jeszcze jakiegoś jednego chciałem zmaksować, ale kochani, tutaj Shundo. Shundo, Blaziken, Lucky Trade. Także kochani, maksujemy trzy tysiące dwieście dziewiętnaście C P, dwieście dziewięćdziesiąt sześć X L, sto dwadzieścia pięć tysięcy Stardusta, bo oczywiście jest to Pokémon Lucky, także Shundo, moje kolejne zmaksowane. Zróbmy sobie Mega Evolve, bo będziemy jego używać tutaj na pierwszym miejscu. I tak sobie myślę, co ja tam jeszcze chciałem zmaksować, ale bo zmaksowaliśmy trzy Pokemony, a chyba chciałem cztery zmaksować. No ale dobra, niech będzie, zobaczymy sobie na szybciutko, bo tu zostało nam pięć minut, więc prawdopodobnie będę miał tylko jedną szansę na to, żeby go zrobić solo, bo nie zdążymy, jak nam coś nie wyjdzie, jakiś lag, kurczę, tu miałem wcześniej e, też. Nie, no chyba to były wszystkie. A, dobra, Terrakiona mieliśmy zmaksować. Terrakion, szybciutko. Szybciutko Terrakion do zmaksowania. Właśnie. Kurczę, był tam w plusie, nie? Był, no jest. Dobra, to jest ten mój tutaj zaznaczony, którego jeszcze robię na Best Buddy, żeby miał oczywiście gwiazdeczkę, znaczy swoją taką przypineczkę. cztery tysiące sto osiemdziesiąt jeden, dobra, szybciutko. Legenda zmaksowana, cztery tysiące sto osiemdziesiąt jeden, spoko. Mamy Sacred Sworda, więc ogólnie no jedno podejście. Jedno podejście, kochani, będziemy mieli. Eee, no mam nadzieję, że się uda. <laughs> Jeśli się nie uda, to będzie R I P i będziemy musieli szukać jakiegoś innego. Dobra, kochani, ten odcinek nie jest po mojej myśli. Bez kitu. Masakra. Eee, jesteśmy pod innym rajdem.
Dobra, troszeczkę dwieście dziewięćdziesiąt osiem, więc sekunda straty. E, jesteśmy pod innym rajdem, ponieważ, kochani, e, no tamtego nie dałem radu. Fu, nie dałem rady po prostu. E, I dobra, nie zro-, nie zrobiliśmy uniku. E, no i nie było czasu na to, żeby próbować go jeszcze raz, bo po prostu rajd by się skończył. No a tam też miałem po prostu... E, kurczę, zawsze zapomnę, jak to się mówi, ale no... Tyrek robił te swoje charge, crunche bez żadnej animacji, więc nawet nie wiedziałem, kiedy unikać, jak, co, więc <laughs> ogólnie masakra. No i to jest moje drugie podejście tutaj, ponieważ miałem biały ekran na rejoinie. E, miałem dobry czas, bo na sto sześćdziesiąt dziewięć zeszliśmy na żółte, ale no przy rejoinie biały ekran, no i już wtedy jest R I P, nie? No bo to jest taka strata czasu, żeby po prostu później zestartować grę. No nie dałoby rady, nie dałoby rady, więc próbujemy jeszcze raz. Mam nadzieję, że teraz nie będzie białego ekranu. Chociaż tak już dość często miałem, że no robiłem solo jakieś kartany czy, czy coś i po prostu no dałbym radę, ale biały ekran po prostu no nie dawał tej możliwości, no bo był dobry czas, ale no przez to, że był biały ekran, nie dało się zrobić rejoina, trzeba było zrestartować grę, e, no to no <laughs> nie dałem rady robić solo, nie? Także ogólnie czasami, nie wiem, czy to jest błąd po prostu ze względu na to, że jest słaby internet, no bo tam ogólnie po-, przy tym pierwszym moim podejściu, yy, no to też był problem, bo no widziałem, że tam się kręciło itp. itd, więc na pewno też był tutaj weak connection. Tu niby mam pięć G, więc powinno być spoko i zobaczymy. Zaraz powinniśmy wchodzić na żółte po jeszcze jednym Sacred Swordzie. No ten, kurczę, Steel, yy, atak, fast, Iron Tail znaczy się. Dobra, teraz mamy dobry czas, sto siedemdziesiąt dwie sekundy żółte, więc jest spoko. No i dobra, no i prze-, po przeanalizowaniu tamtej walki, kochani, e, bo tam było sto sześćdziesiąt osiem na żółte wszedłem, e, wymieniłem Conkeldurra, zmaksowałem, znaczy zmaksowałem, spower-upowałem jeszcze jednego Terrakiona, właśnie tego, którego teraz, e, bijemy, znaczy nim bijemy. Dobra, sto pięćdziesiąt sekund, jest bardzo dobry czas i nie mamy białego ekranu. Jest, nice, dobra, to więc teraz szybki max revive, hello, dobra, to jest też słaby rejoin, no ale no trudno, nic nie zrobimy. E, no ale czas jest dobry, więc powinniśmy to za chwileczkę nadgonić. E, no także tam przeanalizowałem tą walkę i po prostu Sacred Sword z Terrakiona na czterdziestym levelu jest zdecydowanie lepszy niż... Dobra, uniknęliśmy Stone Edge'a, bardzo dobrze. E, jest zdecydowanie lepszy niż Conkeldurra Dynamic Punch, tak? Bo no tutaj zanim, e, Conkeldurr się naładuje do Dynamic Puncha, to my zdążymy dwa i pół pewnie tak plus minus zrobić e, Sacred Swordów, więc jeśli chodzi o Terrakiona, jest to naprawdę bardzo dobry Pokémon typu walczącego. No i tam też cofało się życie, tu widzę, że też znowu się cofnęło życie przy Shadow Machampie, więc mam nadzieję, że to nie będzie problem. No i tam też schodziliśmy na żółte przy sześćdziesięciu chyba ośmiu sekundach, więc dosyć późno. No zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. Mam nadzieję, że nie będzie kolejnego rejoina. Najwyżej będziemy musieli robić jakieś uniki, ale no tutaj jak na razie idzie bardzo, bardzo spoko, ponieważ dopiero teraz wchodzi nam Terrakion na czterdziestym, na pięćdziesiątym levelu, tak? Na pozostałe trzy są na czterdziestym. No i tak po prostu tutaj taką strategię wybrałem. Mega Blaziken, później Shadow Machamp na pięćdziesiątym, pięćdziesiąty level Terrakiona i potem mamy trzy Terrakiony na czterdziestym levelu z Sacred Swordem, więc jak na razie tutaj, kurczę, powiem wam, no idzie chyba bardzo dobry czas, chociaż teraz są te Terrakiony na czterdziestym levelu, ale powinniśmy sobie poradzić. Trzymamy kciuki. Także kochani, jakbyście chcieli spróbować sił przy pogodzie Cloudy, powinno to być w miarę, w miarę łatwe. Tutaj na bez pogody, czyli no bez boosta pogodowego, no jest to już trudniejsze, ale poradzimy sobie. Jeszcze jeden Sacred Sword. Kurczę, jakbyśmy jeszcze jednego puścili, to by było spoko, ale tak teraz siedemnaście, no szesnaście siedemnaście sekund. Mega Tyranitar solo bez boosta zrobiony. Także no to chciałem od trzech dni praktycznie, szukałem jakiegoś mega tyrka, żeby go zrobić. No i nigdy nie <laughs> udało mi się go znaleźć. No i też wykluwaliśmy jajka, nie? No teraz po prostu zrobiliśmy sobie przerwę od tego, no bo żadne shiny nie lecą. Także kochani, solo zrobione. Troszeczkę Stardustu musieliśmy wydać, no ale po to jest ten Stardust, żeby właśnie maksować Pokemony. Nie jest shiny i dwieście trzydzieści jeden <laughs> to nie jest dobra I V dziewięćdziesiąt jeden to jest setka, którą dostałem też drugiego dnia chyba. E, także kochani, e, no jeżeli chcielibyście spróbować swoich sił, Terrakion jest bardzo dobrym Pokemonem, no przynajmniej na ten czterdziesty level e, byście musieli go zrobić, jeżeli chcie, chcecie po prostu z swoich sił spróbować z Mega Tyranitarem solo, no to jak przeanalizujecie, przeanalizujecie sobie to, co mówiłem podczas tego odcinka, to żeby jeszcze nie było, że miałem pogodę, jest windy, nie? Więc czterdzieste levele, kochani, powinniście sobie tam jakiś, wiecie, challenge, jeżeli chcielibyście zrobić, to powinniście, jeżeli macie te Pokemony na czterdziestym levelu, sobie e, dać radę, nie? Także kochani, z mojej strony to by było na tyle. Jeżeli podobał wam się odcinek, przydały wam się informacje i cieszycie się, że udało mi się ponownie zrobić e, Mega Tyranitara. No wtedy robiliśmy czwórkę solo, nie? Wtedy nie było jeszcze Mega. Wtedy też zrobiłem solo Tyrka na tych czterogwiazdkowych rajdach, ale to było no ładne cztery lata temu. Kto nie widział, gdzieś odcinek tam jest na kanale. To był wtedy też dosyć trudny challenge do zrobienia, ale udało się. No, ale no, to tyle z mojej strony w tym odcinku. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, dzwoneczek i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć.